Jak Jacek przeze mnie robotę stracił? Wszystkiemu ja jestem winien, no tak. Dobra, nie chcę mi się gadać z hejterami tam. Nie stracił przeze mnie pracy, Jacek był skitrany w pokoiku i powiedział, że nigdzie nie idzie. Ty Jacek, dlaczego ludzie mówią, że przeze mnie pracę straciłeś? Co się z tobą odjebało? To chodź tu kurwa wyjaśnij to, bo wyzywają mnie. Ja nie mam nic wspólnego z twoją pracą. Ludzie mówią...
Nie straciłem roboty.
To co ty mówisz, mówią, że pracę straciłeś?
Nie.
To, że się jedno gada, to nie znaczy, że pracę stracił, kurwa. Dystans trochę.
Nie straciłem.
No to no. Bo ludzie są...
Tylko się bałem chyba iść, bo zaraz będą się wyśmiechać. Śmiech ze mnie chyba z roboty. Dzisiaj. Po ostatnim.
A dlaczego masz? Co było ostatnio?
Z piątku, nie?
Co było?
No przebieranie, nie? <laughs>
Kurwa, ty się...
Dobra, wyjdź.
Nie chciałeś iść do pracy, bo w piątek było Halloween i się przebrałeś za księdza?
No.
Dobra, wyjdź,
No.
I żeby to śmiać?
wyjdź.
<laughs>
Wyjdź, człowieku.
No nie wstydź się, Jaca.
Ja nie.